Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, dzisiaj znalezione w sieci troszeczkę inaczej, ponieważ śnieg na boiskach, wyniki są dosyć dziwne. Spróbujemy pograć koszykówkę. Słuchajcie, pierwszy mecz, jaki wpadł mi w oko, Bursaspor, Merkezefendi, Turcja. Mecz jest, ja to nagrywam czternasta pięćdziesiąt osiem, mecz startuje szesnasta, więc macie godzinę na to, żeby sobie ewentualnie to obstawić. Słuchajcie, i w tym meczu, w tym meczu, sprawdzam już na swoją magiczną ściągawkę, w tym meczu stawiamy, że będzie sto sześćdziesiąt jeden i pół punkta, powyżej sto sześćdziesiąt jeden i pół punkta w całym meczu zdobędą te obie drużyny. To jest mój typ. Kolejne dwa typy na koszykówkę będą już jutro, ale nie ma jeszcze kursów wystawionych, więc poczekam do jutra z podaniem i jutro prawdopodobnie gdzieś z rana powinny wlecieć kolejne dwa mecze na koszykówkę. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka, cześć.